Szanowne Państwo, kochani moi, chcę powiedzieć i podziękować dla wszystkich dobrych, złych youtuberów, wszystkim. Z całego serca Wam dziękuję, życzę wesołych świąt, szczęśliwych, zdrowych, pogodnych, radosnych. A do tego chcę powiedzieć, że proszę dla mnie paczki nie przysyłać, nie chcę od Was paczek, od dobrych, od złych, nie chcę. Postanowiłem tak, jeżeli ktoś na moje nazwisko...
Proszę dotrzymać słowa, proszę nie odbierać. Przychodzi do ciebie paczka na twoje imię, nazwisko, to proszę powiedzieć wzrot już, a nie.
Szanowne Państwo, jeżeli ktoś przyśle od poniedziałku paczkę na moje nazwisko,
Tak gadać tylko potrafisz. Święta będziesz suchy chleb jadł.
będę suchy chleb jeść, gniły będę jeść chleb. Po śmietnikach będę chodzić, ale nie chcę od was paczek.
Jak ty chodził wcześniej?
Nie chcę waszych paczek. Przysyłajcie dla kogoś innego paczkę. Dla mnie nie chcę. Chcę odejść, zatruć się i to zrobię.
No.
I to zrobię.
Masz?
I to zrobię.
Przepraszam, mogę coś powiedzieć? Ale jak ja się 2 lata temu ponad przyprowadziłem się, na samym początku napisałeś, żebym ja się podpisał, że jak tobie się stanie coś, żebym ja go spalił, to ja bym dostał za to dożywocie. Takich rzeczy na tym świecie się nie robi. To w tamtych czasach, przed erą naszą, to tak jeszcze było. Ty chyba nie znasz historii. Ty mówisz, ja się chcę spalić. A, nic już na ten temat nie będę mówił, bo dzisiaj niedziela i ja nie chcę denerwować się i po prostu ani przyklinać, bo zaraz będą święta. Bóg widzi, co ogółem my robimy na tym świecie.
Szanowni Państwo, prawdę ty Wojtek powiedział, Bóg widzi, wszystkich widzi. Złych, dobrych, wspaniałych i tak dalej. Może ja jest zły dla was. Może ja niepotrzebny na ten świat się narodził. Całkowicie.
Może trzeba mnie odejść, dla was dać drogę lepszą, wspanialszą.
Lepszą. A co ty, że ty odejdziesz, to będzie lepsza droga? Jaka, do czego będzie lepsza droga?
Do życia dla was.
Każdy człowiek po swojemu żyje. Ja nie muszę ogółem słuchać się.
A do ciebie mam pretensje, Mexicano. Powiedziałeś tak. Ja nie zapomnę tego słowa do śmierci swojej. I dusza moja nie zapomni nawet. Ja mówię, Jarek, przyjdź pomóż drzewko popiłować. Przyjdę porąbać nawet.
Jak on pracował cały od wiosny.
Poproś się, jakby jak pies.
A co, ty myślałeś, że sprytniesz palcem? Rób ta co chce ta, tutaj wszystko żeby było, a ja muszę leżeć, wszystko elegancko wyglądać, jak nie wiadomo kto.
Jakby jak pies. Nikt jeszcze jak mieszkałem tam, na Warmii, nikt nie powiedział, że poproś się.
Sorry?
Wiele razy ja...
Jeżeli już, to poproś mnie, a nie się.
O. <laughs>
Jeżeli już.
A
A jak pan słabo słyszysz, to już nie moja wina.
dożyjesz pan moich lat?
No. A co ty to...
To nie było poproś się, tylko poproś mnie, to pomogę.
A ty to taki... Co ty 50 lat starszy od nas jesteś?
O 10 lat tylko. 13, no. Ode mnie.
Ode mnie 11.
Przepraszam bardzo.
No.
13.
Ode mnie 13.
Policz.